I want ecstasy.
Cześć, witam Was w kolejnym teście. Dziś przetestujemy sobie petardy Mini Corsairs K0202 firmy Tropic. W opakowaniu znajduje się 100 sztuk takich petard. Pojedyncza petarda wygląda w ten sposób. Grubsze i nieco dłuższe od pikolaka i zdecydowanie mocniejsze, ale niewiele. Za opakowanie 100 sztuk takich petard zapłacimy niecałe 4 zł, co dla mnie nie jest wygórowaną ceną wartą tego zakupu. Z tyłu oczywiście mamy instrukcję obsługi. To by było na tyle w takim opowiadaniu bez strzelania o tych petardach. Zapraszam Was do testów, które przeprowadzimy sobie na pewno na różnych rzeczach, w wodzie i spróbujemy podbić nimi garnek. Zapraszam do oglądania. Teraz sprawdzimy, czy petarda Mini Corsairs od Tropica jest w stanie wyrządzić jakąkolwiek szkodę zwykłej butelce. Butelka się tylko dosyć mocno nagrzała i została wypalona dziura od dołu, ale butelki nam nie rozsadziła. Teraz sprawdzimy, czy petarda jest w stanie podbić całkiem sporej wielkości garnek do góry. Minimalnie. Z garnkiem średnio dały sobie radę, więc sprawdzimy na o wiele mniejszej metalowej puszeczce. Ją powinno chociaż trochę podbić. Idealnie się zmieściła. Puszeczka tylko lekko się nagrzała, nawet nie jest zbytnio wykrzywiona, może minimalnie denko odskoczyło. Teraz zobaczymy, jak duży krater zrobi w bardzo miękkiej ziemi. Cichutki strzał, ale krater całkiem spory. Petarda K0202 od Tropica kontra taki mały owoc od róży. Zobaczymy, jak to wybuchnie.
Nic nie zostało z owocu po róży. I jeszcze mały krater nam zrobiło. Sprawdźmy też, czy wybuchają w wodzie. Oj, aż mnie ochlapał. O, bardzo dobre petardy do zabawy w wrzucanie ich do wody.
Witam Was w podsumowaniu. Myślę, że petardy są godne zakupu i godne polecenia. Za całkiem niską cenę, około 4 zł, mamy aż 100 mocniejszych od pikolaków petard. Myślę, że są mocniejsze od nich około 2 razy. Na pewno są głośniejsze, mają większą moc. Dużą zaletą jest to, że wybuchają w wodzie, co jest rzadko spotykane przy petardach draskowych. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego testu. Widzimy się już w kolejnych. Cześć!
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.